Cześć Wam, a my właśnie jedziemy do Łomży, jedziemy z Blanką, e, potem mamy zakończenie u Rysia. E, mam nadzieję, że zdążymy w miarę szybko się tam ogarnąć, bo musimy odebrać dokumentację, muszę ja jeszcze zanieść jeden dokument do hufca pracy. Tak więc mam nadzieję, że szybciutko się z tym wszystkim uporamy i wracamy z powrotem.
Już wiesz, że nie zdążysz.
Przez mojego męża, oczywiście, wszystko <laughs> przez mojego męża. Mój mąż dzisiaj wymyślił sobie pryskanie o czwartej nad ranem i mieliśmy potem taki poślizg delikatny, no ale to my całe życie na wariata e, ostatnio jakoś tak żyjemy, więc mnie nic nie zdziwi. E, opryski o czwartej rano, nie wiem. No, ale tak trzeba, to trzeba, tak wygląda praca na wsi w sezonie. Jak ja wstaję wcześniej, tak więc mój mąż czasami też wstaje wcześniej.
Kolegę do górnika?
Nie. E, proponuję ci super team. Ty i ja. Na zawsze raz. Jesteś w tym tygodniu typowym elektrykiem, rolnikiem. Wczoraj byłeś specjalistą do spraw mebli, a jutro będziemy tymi biznesmenami z rana.